Jak dokładnie działał ostatni cykl Amphoreus? Przez ostatnie dni w internecie można znaleźć dużo osób zastanawiających się, jak dokładnie działały cykle Amphoreus, jak i pętla stworzona przez Phainona i Cyrene. Na początek muszę jednak wyjaśnić błąd, który popełniłem w poprzednim shorcie. Jak tam mówiłem, na Amphoreus miejsce miało 33 550 336 cykli, gdzie każdy następny budowany był na podstawie doświadczeń zebranych podczas wcześniejszych. O ile ogólnie jest to prawda, tak sama liczba poprawną nie jest. Tego typu cykli na Amphoreus było powyżej 21 371 273. Konkretna liczba nie jest jednak znana. Wracając do tematu, kiedy miejsce miało ostatni tego typu cykl, Phainon i Cyrene rozpoczęli pętlę, przez które zaczął on powtarzać się w nieskończoność. To znaczy, że Phainon przez cały ten czas uwięziony był w resetującym się 33 550 336 razy jednym i tym samym cyklu, a nie doświadczał kolejnych nowych cykli. Dlatego też podczas widzianego przez nas Flame Chase Journey tytanami są Gneus czy Calypso. Stali się oni nimi w poprzednim cyklu, który nie jest objęty przez reset.